Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz z kanału Technologiczny. Witam Was bardzo serdecznie w materiale, w którym to przedstawię Wam najważniejsze nowości, jakie zostały zaprezentowane na poniedziałkowej konferencji Apple. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Nie chcę, aby ten materiał trwał zbyt długo, dlatego powiem Wam o najważniejszych rzeczach, które są warte uwagi. A jeżeli chcecie szersze informacje na temat aktualizacji każdej poszczególnej nowości, zachęcam do odwiedzenia oficjalnej strony Apple. Zacznijmy od aktualizacji dla okularów Vision Pro. Mianowicie tutaj Apple wprowadziło aktualizację VisionOS dwa, która wpływa na poprawę jakości zdjęć czy oglądanego wideo oraz samą współpracę z komputerami Mac. Jest to po prostu bardziej rozszerzone. Drugim z systemów zaprezentowanych na konferencji był system iOS osiemnaście. Ten system był najbardziej wyczekiwany przez wszystkich z uwagi na to, że większość użytkowników urządzeń Apple właśnie jest skupiona na iPhone'ach. Sam postanowiłem zainstalować ten oto system w wersji deweloperskiej, no i jak można się domyśleć, zawiera on już liczne błędy. Po paru minutach użytkowania znalazłem dwa, trzy, no ale czego oczekiwać od wersji testowej? Zostały wprowadzone tu takie udoskonalenia jak mianowicie mamy możliwość personalizacji ekranu głównego. W momencie dostosowywania go mamy możliwość wyboru usunięcia bądź wybrania w końcu własnej aplikacji, skrótu czy funkcji, która tutaj nam się będzie pokazywała. Jak widzicie, tutaj one nam się pokazują i będą dostępne po zatwierdzeniu. Kolejną zmianą, jaka się pojawiła, jest przebudowana galeria naszych zdjęć. Po wejściu do ustawień od razu zauważymy zmiany, mianowicie nie mamy na samym dole tych wszystkich aplikacji, tylko zostały one schowane w jedną zakładkę. No i największą, najważniejszą nowością, jaka została dodana do tego systemu, jest wprowadzenie nowego centrum sterowania. Mianowicie po prawej stronie mamy do wyboru trzy zakładki, w których to możemy sobie dowolnie skonfigurować każdą z ikon. Wybieramy tutaj w lewym górnym rogu taki plusik, I teraz pokazuje nam się opcja skonfigurowania każdego menu z osobna. Przejdźmy sobie na przykład do tego, które jest najbardziej rozbudowane. Wybierzmy sobie na przykład aplikację do rozpoznawania muzyki i tutaj przytrzymując taki malutki cypelek możemy sobie go tutaj powiększyć lub zmniejszyć w zależności od własnych upodobań. Kolejną z ważniejszych opcji jest możliwość ustawienia dowolnej aplikacji w dowolnym miejscu na ekranie. Mianowicie przytrzymujemy standardowo, tak jak zawsze, i wrzucamy to w dowolne miejsce na ekranie i ta aplikacja nam tutaj zostaje. Jak już jesteśmy przy tym, dodano aplikację hasła, która te wszystkie hasła, które się, że tak powiem, walają, są zapisane na naszym iPhone'ie, są od teraz w jednym miejscu i są one pogrupowane, więc jest to bardzo fajna opcja. Kolejną ze zmian jest wprowadzenie personalizacji ekranu głównego. Mianowicie, przechodząc tutaj do ekranu głównego, edytując go, ukazuje nam się, e, przycisk edytuj. Tak, wiem, on był, ale mianowicie tutaj druga opcja dostosuj. Ona jest ważna i teraz, e, pokazuje nam się nowe menu, e, w której to dostosujemy sam wygląd ikon. Jeszcze jedną rzeczą, o której warto wspomnieć, to rozbudowanie funkcji wysyłania wiadomości. Na przykład napiszmy sobie tutaj OK. I teraz przed wysłaniem tej wiadomości mamy możliwość spersonalizowania efektu, z którym zostanie on wysłany. Było to wcześniej, aczkolwiek dodano właśnie te widoczne tutaj nowe opcje. Dodatkowo mamy także możliwość wybrania daty i godziny, w którym, w której ma zostać wysłana dana wiadomość, klikając tutaj wyślij później. Jeżeli chodzi o zmiany, to byłyby najważniejsze, główne zmiany wizualne, jakie pojawiły się w systemie iOS osiemnaście. Jeżeli chodzi o tvOS, to Apple wprowadziło tutaj możliwość podglądu podczas oglądania danego serialu bądź filmu w momencie najechania kursorem, jaki aktor występuje w danej scenie. Jest to taka mikrozmiana, mi się wydaje, że wprowadzona, bo wprowadzona, żeby coś było. Ale ważniejszą opcją jest wprowadzenie możliwości e, wyświetlenia obrazu z samego urządzenia Apple T V.
na projektorze o rozdzielczości dwadzieścia jeden do dziewięciu, co wcześniej nie było możliwe, oraz także dodanie opcji personalizacji ekranu blokady naszego Apple T V. Czwartą z przedstawionych aktualizacji na konferencji była aktualizacja dla zegarka Apple Watch, mianowicie watchOS jedenaście. Tutaj Apple swoją uwagę skupiło głównie na aplikacji zdrowie i funkcjach zdrowotnych. Została wprowadzona tutaj rozszerzona wersja treningu, możliwość podglądu procesu przebiegania tego treningu. Dodano także możliwość personalizacji ekranu, dodając do tego rzeczywiste odczyty z aplikacji zdrowie oraz wprowadzona została nowa, dedykowana aplikacja, która na bieżąco monitoruje nam oddech, sen, temperaturę ciała i wiele innych czynników. Więc pod tym względem wraz z tą nową aplikacją moim zdaniem Apple Watch, e, zyskał, ale jak to będzie w przełożeniu na baterię, tego nie wiemy, dopóki nie przetestujemy. Przedostatnią aktualizacją, jaka się pokazała, był system iPadOS osiemnaście. Zmiany te same co w iOS osiemnaście, poza małymi szczególikami typu zmiana wizualna w aplikacjach. Chodzi o wyskakujące okienka, że zostały one zminimalizowane, sam ich wygląd. Z drugą z nowości, która była długo wyczekiwana, jest to... Napiszcie teraz w komentarzu, co według Was, jaka aplikacja mogła się pojawić, której nie było od wielu, wielu lat. Tak, jeżeli napisaliście, że jest to kalkulator, to brawo dla Was. Dodatkowo można powiedzieć, wynagradzając nam ten czas, przez który kalkulator nie był dostępny na iPady, wprowadzono także rozszerzoną wersję kalkulatora, która umożliwia samoczynne liczenie czy napisanie jakiegoś działania Apple Pencilem na naszym iPadzie i iPad sam to działanie obliczy i rozpisze. Także myślę, że pod tym względem, e, rozbudowana aplikacja jest ok. Ostatnią z aktualizacji, na którą czekaliśmy prawie do samej konferencji, był system macOS piętnaście, który nazwany został Sequoia.
To macOS Sequoia.
Holy Jesus. What is that? What the fuck?
Czy tam po polsku Sequoia. Przepraszam, jeżeli źle wymawiam, możecie poprawić mnie w komentarzu. W systemie tym zostało wprowadzone praktycznie nic.
I'm here to tell you right now, we don't care.
Let me tell, right, let me tell you something.
<laughs> We don't care.
Mianowicie dodano tutaj nową aplikację umożliwiającą przesył obrazu z iPhone'a na naszego Maca. Jedynie co fajnego to to, że możemy tym iPhone'em sterować bezpośrednio z naszego Maca. Dodano także opcję pogrupowania okien, mianowicie w momencie, gdy mamy na przykład otwarte trzy czy cztery aplikacje, przesuniemy do jednego z rogów, to system sam dostosuje wielkości tych okien, aby się one nie walały nam na ekranie głównym. Myśleliście, że zapomniałem o najważniejszym, czyli o A I, czyli czymś, co miało być nazwane Gemini A I, ale Apple nazwało to Apple Intelligence.
Introducing Apple Intelligence.
O tej nowości opowiedziano na samym końcu konferencji. Myślałem, że zostanie to wspomniane w momencie prezentacji iOS osiemnaście. I mówię, no co jest, gdzie jest ten A I? Ale zaprezentowali oni to na samym końcu konferencji. Mianowicie zostały wprowadzone możliwości zamiany tekstu na obrazek, tworzenia własnych obrazków, tworzenia własnych zdjęć, zamiany tekstu skopiowanego z internetu na taki pisany w momencie wklejenia go do notatek. Dodatkowo wprowadzona zostanie ogromna ilość funkcji związanych z obróbką zdjęć typu usunięcie kogoś z tła i tym podobne, no ale to już zostało wprowadzone w innych platformach A I, takie możliwości. Co z ważniejszych informacji, nie jest dostępne A I dla wszystkich. Apple tutaj się wycwaniło, tym samym chciało zachęcić, myślę, do zakupu nowszych iPhone'ów z uwagi na to, że funkcje A I mają być dostępne jedynie na iPhony z procesorami A siedemnaście Pro oraz nowszymi. Czyli musisz zakupić iPhone'a piętnaście Pro w górę i tegoroczne iPhony szesnaście, żeby z tych funkcji skorzystać. To na tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dajcie także znać w komentarzu, czy Waszym zdaniem Apple przedstawiło fajne nowości, czy może oczekiwaliście jednak czegoś innego. Ja Wam nie zabieram czasu. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć!